Mateusz Makowski.
Ci, którzy potrafią, to robią. Ci, którzy nie potrafią, to uczą innych. A ci, którzy nie potrafią ani jednego, ani drugiego, często stają się ekonomistami. I wygląda na to, że jednak z rzadka czasami, a złośliwi by powiedzieli nawet, że niechcący, udaje się tym ekonomistom odkryć coś naprawdę ciekawego, coś, co zmieni nie tylko ekonomię, ale właściwie każdą gałęź nauki. I posłuchajcie, jak do tego doszło. Pod koniec XIX wieku Vilfredo Pareto pojechał sobie na wycieczkę, na wakacje do Londynu. I miał taki pomysł na projekcik, normalni ludzie może by poszli, nie wiem, na plażę, ale on zebrał dane statystyczne ze wszystkich urzędów statystycznych ówczesnych imperiów, Wielka Brytania, Prusy, Francja. Zamknął się w pokoju na pół roku i chciał zbadać, jak bogactwo jest rozdystrybuowane w tych narodach. Gdzie są mniej więcej ludzie bogaci, gdzie są trochę biedniejsi. I nikt tego jeszcze przed nim nie robił. On był pierwszy. Nie było komputerów. Kiedy zagregował te dane, policzył, co było do policzenia, zanalizował, co było do zanalizowania, zauważył dwie rzeczy. Po pierwsze, ten rozkład to nie jest taki typowy dzwon, jak nie wiem, mamy wzrost czy wagę ludzką. A po drugie był wkurzony, bo ten wykres był ciężki bardzo do narysowania. Jeżeli, i tutaj będzie wykresy bogactwa będą, jeżeli by chciał narysować ten wykres, to by wyglądał mniej więcej tak, że zaczyna się tu i leci, leci, hen, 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 na pola mokotowskie. Nie mieściłby się. Dlaczego? No jak pewnie jesteście w stanie zauważyć, zdecydowana to są zarobki roczne. Zdecydowana większość narodu zarabia, nie wiem, 100, 150, 200 funtów rocznie. No ale zdarzają się też odmieńcy, którzy zarabiają 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy funtów rocznie. No i mimo że znalezisko było cenne, no to nie ma się tym jak podzielić. Wtedy Pareto zrobił coś, czego humaniści mu nie mogą wybaczyć do tej pory, czyli wykres zlogarytmizował. Brzmi strasznie, ale pokazuję i objaśniam. Chodzi o to, że jak mieliśmy 100, 200, 300, to na tej osi mamy 100, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy i tak samo liczba ludzi 1, 10, 100 i tak dalej. Kiedy podpiął swoje znaleziska, te swoje dane, okazało się, że praktycznie idealnie mieszczą się na mniej więcej takiej krzywej, takiej prostej. I całe wielkie imperium brytyjskie z całą złożonością, z handlem, z wojnami, z polityką, z intrygami, dało się sprowadzić do takiej jednej prostej. A jak ktoś byłby naprawdę uparty, to sprowadziłoby się to do jednej liczby, jednej alfy, która jest no, nachylenie tej krzywej. I ta alfa w przypadku Wielkiej Brytanii była mniej więcej 1,51.
Dobra. Co to znaczy? Znaczy to, że Pareto przypadkiem odkrył zupełnie nowy rodzaj dystrybucji. To jest typowe dla dystrybucji bogactwa. Jest wielu ludzi, którzy są biedni, jest paru, którzy są obrzydliwie bogaci, ale cała gama zjawisk mieści się właśnie w tych kategoriach. Najczęściej to są katastrofy. Pożary, powodzie, trzęsienia ziemi, wojny. I również te zjawiska idealnie pasują do takiego wykresu. Jeżeli znajdziemy takie zjawiska, które pasują do takiego wykresu, zwany teraz dzisiaj rozkładem Pareto, to wiemy kilka informacji za darmo. Nawet jeśli nie mamy pojęcia, jak działają trzęsienia ziemi, jak działają pożary, jak działają wojny. Wiemy za darmo, po pierwsze, że duże wydarzenia, bardzo duże wydarzenia, dziesiątki, setki, miliony razy większe niż zazwyczaj się pojawiające, będą się pojawiały. Po drugie, wiemy, że i małe, i duże mają zazwyczaj bardzo podobny start. I po trzecie, że te największe są zazwyczaj nie do zatrzymania. Opowiem Wam na przykładzie pożarów właśnie. W 1988 w Yellowstone był największy pożar kiedykolwiek w tym Parku Narodowym Stanów Zjednoczonych. Spłonęło mniej więcej tyle, ile zajmuje sklejonych ze sobą 10 metropolii miasta Gdańsk. Nie wiem, taka mi wyszła statystyka. I tak sobie to wyobraźcie. A zaczął się ten pożar, ten wielki pożar, tak samo jak każdy inny. Od jednego uderzenia piorunem. Tylko że to się rozrosło, połączyło się z innymi pożarami, które stworzyły klastry pożarów i w końcu stworzyło to jedno wielkie inferno. Trzęsienia ziemi podobnie, jak pamiętacie może z geografii, opisujemy je skalą Richtera, która jest wykładnicza. I idąc o jedno oczko dalej, powiększamy trzęsienie ziemi dziesięciokrotnie. Czyli może być trzęsienie ziemi 100, 1000, 10 milionów razy większe niż drobne trzęsienia ziemi, których teraz nawet nie czujemy pod stopami. I co chyba najbardziej niepokojące, wojny. Wojny też da się podpasować pod taki wykres i to wcale nie jest trudne. Większość wojen jest malutkich, to są potyczki, bitewki. Była nawet jedna bitwa Australijczyków kontra Emu. Nawiasem mówiąc, Australijczycy tę wojnę przegrali. I nie stoi na przeszkodzie nic, żeby pojawiły się dużo większe, rzadziej, ale dużo większe wojny na 10 milionów, na milion, na setki milionów ofiar. I w sumie ten wykres nie wskazuje na to, co najbardziej niepokojące, żeby ten wykres mógł się skończyć. Można dołożyć jeszcze jedno zero.
A to pokazuje, i chciałem wam pokazać dzisiaj, taką skłonność ludzi, że my byśmy chcieli tę rzeczywistość, no może nie kontrolować, ale jakoś ujarzmić, żeby jak ten szalony dorożkarz trzymała się w ryzach. Tak by było, gdyby rzeczywistość była normalna, jakby przypominała taki dzwon. Ale tak nie jest. Istnieje cała gama zjawisk, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć rozmiaru, które z zasady będą miały olbrzymie pojedyncze wydarzenia, olbrzymie pojedyncze pożary, olbrzymie pojedyncze trzęsienia ziemi. I po trzecie, będą nie do zatrzymania. Chciałbym wam powiedzieć, że wszystko to, cała ta złożoność, to zasługa jednej krnąbrnej alfy. Dziękuję.